Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zmienić język na telefonie My Phone N23 5G. Więc żeby to zrobić, pierw oczywiście wchodzimy w ustawienia telefonu. Jak widać, ja już jestem w ustawieniach. I następnie schodzimy naprawdę nisko, prawie na sam dół, bo wchodzimy w kategorię system, która znajduje się w tym miejscu właśnie tutaj. Klikamy i następnie, jak można zauważyć, z tutaj niewielu opcji, które mam do wyboru, jedną z nich jest właśnie język i metody wprowadzania, ta? Wybieramy ją oczywiście i następnie w kategorii preferowany język wybieramy pierwszy z góry, oczywiście pierwszą z góry opcję, ustawienie, jakie mamy, bo właśnie tutaj możemy sobie wybrać język telefonu. Jak widać, ja mam dwa języki, angielski i polski. Przekładając powiedzmy właśnie ten język angielski nad polskim, ustawiamy, żeby on był właśnie tym głównym językiem na telefonu. A żeby dodać nowy język, wystarczy kliknąć oczywiście plusik i następnie wybrać jakiś język z poniżej, który chcemy mieć na telefonie. Niech to na przykład może będzie taki. Następnie musimy ten język przenieść na samą górę, żeby był oczywiście tym głównym językiem telefonu. Jak widać, wszystko działa. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników na kanale.